Ta. Status. Duba. Gubga, nie da się. Czekaj, ty jesteś złoczyńcą? Nie. O, co tak nagle pociemniało? To przez tych złoczyńców tam. Wy złe czyńce, wy. Czyńce, złe, złe czyńce. A. Zejdźmy stąd. Nudy. Moim zdaniem. Moim zdaniem są tu nudy. Nudy, nudy, nudy. What the fuck? Co ja patrzę? Chła, chła, chła. Czy ja la... A, ataki będę. Mam wielkie łapska, yeah! I mam taktyczne okulary i wielkie łapska! Są już? Circuit oh, fuck yeah. God damn it. Mam nadzieję, że tym razem mnie nie zabijecie. No kurde! Aaaa! Nie uciekaj! Dub go. Dubecz go. Szukałem miejsca, Deklu. Dzięki. Toś się przeleciałem. Czekaj, sprawdźmy na mapie, gdzie jest wróg. Wroga nie widzę. Nie? A. Gubga. A. Więc takie to złe czyńce. Ja, złe czyńce. Czyli, że trzeba tam cisnąć do złych czyńców. Autga. Autga, where? Gdzie te autga? Muszę jechać do złych czyńców. Autga. Autka.
Autka! No kurde, jakieś namioty tu postawili, a audek nie ma. What the fuck? Welcome. <gasps> Wlazłem, ale audek nie ma. Fog. Mit fog. Fach. Fach, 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 fach. Ty, spróbujmy wystartować z złym helikopterkiem. Tak dla zabawy, bo ja nie umiem latać helikopterami. Mój kolega <laughs> lepiej kieruje ode mnie, ale... Czy ja w ten sposób zginąłem, że... What the hell? Auto zawizy. Jak to włączyć? Nie, nie wiem. Siedzę w środku, ale nie mogę kiwać łapką. No odbal się. A, dupa. Dupa Romana. Dupa, nie umiem nawet włączyć silników w tym. To jest dla mnie dziwne. Ja nie umiem latać helikopterem. Ja nie umiem, ja nie potrafię. Ciśniemy na piechtę! Nie. Nie wiem, tak pociśnijmy sobie na piechtę, tak dla zabawy. Aha. <laughs> Ludzie i ich teleporty. No, teraz na sprincie. Biegnę! Pyk, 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 tuk, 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 stuk, stuk, puk, stuk, puk, stuk, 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 puk, stuk, what the fuck. No na serio, ono jest 100 ileś kilometrów ode mnie. Czy ktoś właśnie startuje helikopter? Dupa. Czekaj na mnie. Dziwne. Głupki same. Nudny ten serwer trochę. Następnym razem nie będę grał na tym serwerze. Wezmę i włączę jakiś inny. Ej, lądujesz tu? Weź wyląduj, dzięki. Miałem taki wielki, fajny serwer. Był. No ale cóż, cóż.
Wytrwamy chyba. Nie, nie ma sensu tego ciągnąć dalej. Za nudne. Wrzucę to, bo nie mam materiałów żadnych, więc żegnam się z wami. Cześć. To był Zimer i Arma2Free. No, narga, siemango, pozdrawiam. A, i łapki w górę. Siema.